Państwu jeszcze jedną mądrość naszej władzy. Wjeżdżamy na osiedle Janusza Korczaka. Ulica też tak samo się nazywa. Jest tu ograniczenie do 20 km na godzinę. Przydałaby się tutaj strefa zamieszkania, bo jest to największe osiedle w Świeradowie. Dzieci przechodzą z jednej strony jezdni na drugą w czasie zabaw i to dzieci poniżej 7 roku życia. To te dzieci i ich rodzice popełniają wykroczenie, bo nie ma tutaj strefy zamieszkania. I tak sobie jedziemy 20 km na godzinę, zastanawiając się, czym ta nasza władza się kieruje. Aż się prosi, żeby tutaj była właśnie strefa zamieszkania. Na wprost mamy nową uliczkę prowadzącą do ulicy 11 listopada, ale ona jest dostępna tylko dla rowerzystów. Zjeżdżamy na dół. Cały czas oczywiście 20 km na godzinę, bo taki jest nakaz. Kiedyś ta ulica Janusza Korczaka kończyła się gdzieś tu w tym miejscu, ale parę lat temu wybudowano dalszą część, także możemy dojechać do ulicy Stefana Wyszyńskiego, z której właśnie wyjechaliśmy. Wszystkie mapy tą ulicę pokazują, tą część tutaj nową. Natomiast przy wjeździe z ulicy Wyszyńskiego tu w tym miejscu nie ma oznaczenia ulicy. Przejechaliśmy szczęśliwie całą ulicę Janusza Korczaka. Wracamy na ulicę Wyszyńskiego, a teraz tą samą ulicę Janusza Korczaka przejedziemy w drugą stronę.
Wjeżdżamy z powrotem na ulicę Janusza Korczaka. Nie ma ani oznaczenia ulicy, ani żadnego ograniczenia, więc można by tu sobie pomykać śmiało 50 km na godzinę. Ale jedziemy 20. Latem tutaj przebiegają dzieci z jednej strony ulicy na drugą, bo i tu, i tu mają skwerki, na których mogą się bawić. Te dzieci i ci rodzice popełniają wykroczenie. Jeśli nie daj Boże zdarzy się wypadek, to dopiero wtedy będzie to wszystko rozważone. Powiedzcie sami Państwo, czy tu właśnie nie przydałaby się strefa zamieszkania zamiast na ulicy Parkowej? O, tutaj mamy stary, stareńki, wyblaknięty znak 20 na godzinę, bo to było wtedy, kiedy ta ulica Korczaka niby tu się kończyła i tu zaczynała. Chcę ten film przesłać wszystkim radnym naszej Rady Miejskiej. Może oni coś zrobią. Ja już nie mam siły na użeranie się z naszą wszechwiedzącą władzą. Dziękuję Państwu za cierpliwość. Nasza wycieczka ulicą Korczaka zakończona.